Jeśli ktoś do nas powie vuelvo enseguida albo enseguida vuelvo, to o co będzie mu chodziło? Enseguida? Co to może znaczyć? I jak się to pisze? Razem czy osobno? O tym wszystkim pogadamy w dzisiejszym odcinku. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o tym, co znaczy po hiszpańsku enseguida i jak się to pisze i jak się tego używa w codziennym, naturalnym języku hiszpańskim, więc zostańcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie właśnie teraz, a po obejrzeniu tego odcinka odwiedźcie też Instagrama i Facebooka, a teraz już zaczynamy. Zapraszam. No to spójrzmy raz jeszcze na te dwa zdania. Vuelvo enseguida, enseguida vuelvo. Vuelvo enseguida, enseguida vuelvo. Od razu możemy sobie powiedzieć, że oba zapisy są poprawne. Ten zapis rozłączny jest rzadszy, ale i jedna i druga wersja jest poprawna, więc możecie to zapisywać, jak wam się podoba. Enseguida razem albo enseguida osobno. I co to znaczy? To znaczy tyle co natychmiast albo zaraz. Więc jeśli ktoś do nas mówi vuelvo enseguida albo enseguida vuelvo, to znaczy zaraz wrócę, wrócę natychmiast, czyli zaraz, teraz, teraz, zaraz, <laughs> jak my to czasami mówimy po polsku, to znaczy, że nie minie dużo czasu i już będę z powrotem. Enseguida vuelvo, vuelvo enseguida. Kolejny przykład. No te preocupes, enseguida te lo explico. No te preocupes, enseguida te lo explico. Czyli nie martw się, zaraz ci to wytłumaczę, albo nie przejmuj się, zaraz ci to wytłumaczę. Jak widzimy tutaj bardzo często z tym enseguida używamy po prostu czasu teraźniejszego. W języku hiszpańskim czas teraźniejszy bardzo często odpowiada za najbliższą przyszłość. My też po polsku, jak mówimy, że zaraz coś się stanie, to bardzo często używamy czasu teraźniejszego, ale być może nie aż tak często jak w języku hiszpańskim. W każdym razie w języku hiszpańskim dzieje się to naprawdę bardzo często. Jeśli zastanawiacie się, czy to enseguida znaczy tyle co ahora mismo, no to w wielu sytuacjach tak. Ahora mismo też znaczy teraz, zaraz, właśnie teraz, natychmiast, już zaraz, niebawem, ale nie zawsze będziemy mogli wymienić to enseguida na ahora mismo, dlatego że ahora ma w sobie ahora, to znaczy, że teraz albo zaraz coś się ma zdarzyć, a enseguida, jako że znaczy po prostu, że jedna rzecz dzieje się bezpośrednio po drugiej, od czasownika seguir, który znaczy podążać czy kontynuować jedno za drugim, czy sekwencja od tego samego, sekwencja od tego samego pochodzi, więc będzie można używać tego enseguida również w przeszłości, a ahora mismo już nie, no bo ta ahora to tylko jest albo teraz, albo zaraz, a nie w przeszłości. Taka właśnie będzie różnica, co za chwilę zobaczymy.
Kolejny przykład. Estoy con ustedes enseguida. Estoy con ustedes enseguida, czyli natychmiast, już zaraz jestem z państwem. Jestem z państwem w znaczeniu z państwem z powrotem. To znaczy na przykład możemy usłyszeć takie zdanie od recepcjonisty, powiedzmy, w hotelu, który dostał właśnie telefon, a my czekamy, żeby nas przyjął, czy nami się zajął, i on mówi estoy con ustedes enseguida albo enseguida estoy con ustedes i w tym czasie odbiera telefon na przykład. Bardzo często w takich sytuacjach możemy właśnie to enseguida usłyszeć. Jeśli chodzi o servicios, jeśli chodzi o usługi, to naprawdę jest to bardzo często używane słowo. Kolejna sytuacja, jesteśmy na przykład w knajpie i mówimy do kelnera la cuenta cuando puedas, la cuenta cuando puedas, czyli rachunek, kiedy będziesz mógł. Tutaj oczywiście używamy subjuntivo, dlatego że mówimy o przyszłości. Kiedy będzie mógł kelner, to żeby nam przyniósł la cuenta, czyli rachunek. A kelner może na to odpowiedzieć na przykład coś takiego: te la traigo enseguida, te la traigo enseguida, czyli natychmiast, czy zaraz, teraz, zaraz ci ją przyniosę, czyli ci go przyniosę. Po polsku jest rachunek, a tutaj jest la cuenta, dlatego te la traigo w rodzaju żeńskim. Enseguida te la traigo, te la traigo enseguida, tak też mogłoby być. W takich sytuacjach bardzo często usłyszymy enseguida i też przy okazji mogę Wam powiedzieć, że w najnowszym e-booku Hablo Español, który jest zbiorem 30 naturalnych, codziennych dialogów w języku hiszpańskim, to enseguida też się pojawia, dlatego że są tam scenki z recepcji właśnie, czy też z knajp, czy przy śniadaniu, czy to w restauracji, przy zamawianiu menu del día, czyli tego zestawu obiadowego bardzo popularnego w Hiszpanii, więc naprawdę można sobie takie słownictwo, takie ekspresiones, takie wyrażenia przećwiczyć. Dlatego serdecznie Wam ten e-book polecam. Też specjalnie napisaliśmy tam enseguida raz osobno, raz razem, żebyście zauważyli, że można to zapisywać dwojako. Także jeszcze raz serdecznie Wam ten e-book z codziennymi dialogami polecam, bo naprawdę jest on przepełniony takimi pożytecznymi, codziennymi zwrotami i słownictwem. Następny przykład. Salieron, pero como hacía frío, volvieron enseguida. Salieron, pero como hacía frío, volvieron enseguida. Czyli co to tutaj znaczy? To znaczy, że wyszli, w domyśle wyszli z domu, wyszli na zewnątrz, ale jako że, czy ponieważ było zimno, wrócili enseguida, czyli wrócili natychmiast, wrócili zaraz, zaraz po tym, jak wyszli. W takich sytuacjach jak najbardziej też możemy używać enseguida, a właśnie tutaj już ahora mismo by nam nie pasowało. Dlaczego? Dlatego, że mamy czasy przeszłe. Mówimy o przeszłości, więc możemy powiedzieć o tym, co się zaraz po czymś stało, ale nie za pomocą ahora mismo, tylko za pomocą enseguida właśnie. Dlatego, że enseguida nie ma w sobie tego ahora, czyli tego teraz ani zaraz, tylko po prostu, że Po czymś coś się stało. Enseguida. Czyli salieron, pero como hacía frío, volvieron enseguida. Kolejny przykład. Es necesario que lo llamemos enseguida. Es necesario que lo llamemos enseguida, czyli jest konieczne, jest potrzebne, żebyśmy do niego zadzwonili natychmiast. Tutaj mogłoby być to wymienione na ahora mismo? Oczywiście tutaj tak, no bo mówimy o przyszłości. Skąd wiemy, że mówimy o przyszłości? Dlatego, że jest tutaj subjuntivo oczywiście, mówimy o być może bardzo bliskiej przyszłości, ale mimo wszystko o przyszłości i po es necesario que jest konieczne, żeby, musi być subjuntivo koniecznie użyte. Jeśli nie wiecie czemu, no to po takich konstrukcjach właśnie, że coś jest konieczne, żeby coś się stało, trochę jak po polsku też używamy naszej subjuntiwowej formy. W języku hiszpańskim też koniecznie subjuntivo musi być. Jeśli takie rzeczy Wam się mylą, to polecam Wam moje e-booki o subjuntivo. Link znajdziecie również pod spodem w opisie, zresztą to ten sam link co do dialogów. Inne linki do innych materiałów też znajdziecie pod spodem. A propósito ahora mismo, bo wspominam to ahora mismo w tym odcinku często, mam o tym ahora mismo już osobny odcinek, gdzieś tutaj załączę kartę. Więc możemy powiedzieć raz jeszcze, es necesario que lo llamemos enseguida. I ostatnie, trochę trudniejsze gramatycznie zdanie, ale też oczywiście można sobie wyobrazić, że słyszymy takie zdanie w życiu codziennym, używając codziennego języka hiszpańskiego. Możemy powiedzieć na przykład, że estoy seguro de que si pudiera, nos contestaría enseguida. Estoy seguro de que si pudiera, nos contestaría enseguida. Czyli jestem pewien, że gdyby mógł, to odpowiedziałby nam, czy na przykład odebrałby nasz telefon enseguida, czyli zaraz, natychmiast, albo po prostu odpowiedziałby na naszą wiadomość na przykład, czy zwróciłby nam telefon, tak jakby, czy zadzwoniłby do nas po prostu w odpowiedzi. Tutaj oczywiście, jak widzicie, jest to bardzo życiowy przykład też, ale trochę trudniejszy gramatycznie. I co tutaj się dzieje? Mamy tutaj estoy seguro de que, pamiętajcie, że to de tam musi być, i dalej si pudiera, jest tutaj subjuntivo. I dlaczego jest tutaj subjuntivo? I to imperfecto de subjuntivo, skoro mamy estoy seguro de que. Przecież po estoy seguro, czyli jestem pewien, że, nie daje się subjuntivo. Nie daje się bezpośrednio, ale tutaj mamy jeszcze si. I to si wprowadza nam zdanie warunkowe. To znaczy, że jest to gdyby, jest to gdybanie, jest to zdanie hipotetyczne. Gdyby mógł, czyli gdyby było to możliwe, ale przypuszczamy, że nie może, no to gdyby mógł, to by odpowiedział nam natychmiast, ale przypuszczamy, że nie może i dlatego nam na przykład nie odpowiada. My czekamy na jego wiadomość, a on nam nie odpowiada, ale mówimy, że jesteśmy pewni, że, czy mówię to ja, w pierwszej osobie liczby pojedynczej, że gdyby mógł, to jestem pewien, że gdyby mógł, to by nam odpowiedział natychmiast. W takich trudniejszych nieco zdaniach gramatycznie to enseguida oczywiście też może się pojawiać, ale w biurze czy w pracy bardzo jest możliwe, żebyśmy takie właśnie zdanie usłyszeli. Także pamiętajcie, że ważne jest to, żeby gramatykę też opanować, żeby móc żonglować tymi expresiones i palabras cotidianas również. Także tak to tutaj wygląda. Jeśli takie zdania sprawiają Wam problemy, to mam kurs o oraciones condicionales. Oczywiście link też do tego kursu znajdziecie pod spodem w opisie i też analizujemy w osobnych rozdziałach oraciones condicionales w e-bookach o subjuntivo. Także raz jeszcze wszystkie te materiały serdecznie Wam polecam. No i tak to właśnie wygląda, mis queridos alumnos, moi kochani uczniowie, to właśnie znaczy enseguida. Zapamiętajcie, że znaczy to zaraz, zaraz teraz, natychmiast i że jest to bardziej uniwersalne niż ahora mismo, bo można tego też używać w czasach przeszłych, jak to widzieliśmy. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że jest dla Was ciekawy, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, to zawsze pomaga. Ja pozdrawiam Was na sam koniec, jak zwykle, z Las Palmas de Gran Canaria. Jak zwykle jestem też w Parque Doramas, obok hotelu Santa Catalina. Tak tutaj wygląda ten jardín, czy też ten park w sumie. Nie obrażajmy tego parku, mówiąc, że to jest jardín, bo to jest poważny park, więc nazywa się Parque Doramas, gdzie, jak wiecie, często nagrywam odcinki i jak mówię, stąd jeszcze raz serdecznie Was pozdrawiam, dziękując za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich kochanych patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście patronami kanału, a chcielibyście wesprzeć Hablo Español, odwiedźcie serwis patronite.pl albo postawcie mi wirtualną kawę przez serwis kawowy. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.